Siema widzowie, z tej strony Bartek, czyli Pyton707. My dzisiaj będziemy sobie grać w trójki. Jako jakby uzupełni oddział, to może się Polacy trafią, też mniej będą. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem. Byłoby mi też bardzo miło, jakbyście napisali jakiś miły komentarz wraz ze swoim nickiem z Fortnite. Dobra, a ja nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Może się trafi Polak. Może ten Leonix nie chce. Nie chce mi się, no nie chce mi się. Kurde, taki cheater. Aha, a nie dwóch, tylko jakiś... Dodam go do znajomych, może. Może przyjdzie. Aha, opuścił, dobra, fajnie. A ludzie to są bardzo mili. Bardzo mili. No w sumie nie wiem, co mam robić.
O, youtuber. Ten. Gra. A, to jest w tym RS-u, ja nie mam broni na RS-u. To szkoda. Szkoda, szkoda. Baza główna ocena 54. O Boże. Się skupkały masz. Aha. Ten też, kurde. A w sumie to po co go mieć? Ha, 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 ha. O Jezus. O, bo dobra, arena solo. Nie pytajcie, kiedy nabiłem tyle punktów. A kurde.
Ale na mapie ten jest, a innych nie ma. Dziwnie. Aha, i o... Aha, dobra, u mnie tylko tutaj znika. Się wystraszyłem, że już w ogóle odliczanie zniknęło. A tak 30 punktów straciłem, bo tutaj zawsze za nic się traci punkty, nie? O co tutaj chodzi? Przelatujesz, kurde, tracisz 30 punktów i giniesz, nie? I wtedy następna runda, kolejne 30 punktów na minusie, no i dziękuję, i kolejne. I kolejny raz przegrywasz i tak w kółko. Ała? Dzięki. Z kim ja gram? Z botami na arenie? Halo? Co to ma być? Boty na arenie? No bo tak za słabo im idzie, no. A, to nie. A, pozbieram sobie nic. O. A, nie biorę wolnej, bo się boję. <laughs> Wyłącz tego aim assista walonego. No, widzowie, tak to się właśnie dzieje. Leci się i wtedy się od razu przegrywa, nie? Bo typ, który instaluje sobie jakiegoś aim assista, gdzie pokonuje. I teraz tracę te 30 punktów i wtedy muszę sobie na nie zarobić kolejny raz. Przepraszam, widzowie, ale muszę wyczyścić okulary oczywiście, bo je muszę mieć. Jakby, a nie będę tłumaczył. Niektórzy z was pewnie wiedzą, o co chodzi. Dobra. 30 punktów mniej, żeby tu się pozbyć moich punktów. A dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz, a nie jeszcze raz. Jeszcze raz na wy. Kup. Tu wcale nie ma czasówki, nie? Ja tego zadania nie mogę naprawdę zrobić. No, aha, nie, super, no. Ledwo co wylądowałem i już mam tylko tyle HP, nie?
Nie wiem, czemu wolę z tłumikiem. Nie pytajcie, ja też nie wiem. Okej, teraz wam tylko powiem tak. Ten, który ma mocarza lub temu, któremu się podoba z was mój skin mocarz z ratowania świata, ten dostaje łapkę w górę z subskrypcją. Wykluł się. Wypadaj! Nienawidzę tego, usuńcie to. Chociaż na arenie tego nie będzie. I dodajcie charge, no. Aha! Ja, ale że jakaś maniaczka kolejna?